Poczuj rytm miasta. Na wynajem dwupokojowe mieszkanie około 2 km od centrum Katowic w nowoczesnym budynku SkyPlus, wybudowany w 2024 roku. Świetna komunikacja z centrum i miastami ościennymi jest dużym atutem tej lokalizacji. Wnętrza mieszkania w odcieniach zieleni działają kojąco i antystresowo, co sprzyja dobremu samopoczuciu na co dzień. Taki był zamysł projektanta, aby po całym dniu pełnym wyzwań wrócić do swojego mieszkania, w którym możemy się wyciszyć i odpocząć jak w zielonym gaju. Całość zaprojektowana także bardzo funkcjonalnie i w przemyślany sposób, aby zapewnić komfort i wygodę. Meble zabudowane na wymiar z praktycznym wykorzystaniem wolnej przestrzeni. Wszystkie sprzęty nowe i na gwarancji. Do dyspozycji miejsce parkingowe w garażu podziemnym. Jeżeli interesuje Cię mieszkanie na nowoczesnym osiedlu w pobliżu centrum i chcesz być pierwszym najemcą, zapraszam do kontaktu. Izabela Pisula.